W związku ze zbliżającym się okresem przedświątecznych zakupów i świątecznych wyjazdów oraz rozpoczynającym się sezonem rowerowym, toruńska policja zaprosiła mieszkańców do centrum handlowego Kometa. Policjanci przygotowali specjalny pokaz, w którym starali się namówić mieszkańców miasta do prewencji osobistej. Znakowano też rowery.
Dlaczego zdecydowaliście się na taką akcję?
Po pierwsze dlatego, że tak naprawdę zima była łagodna. Sezon rowerowy, czyli ten wiosenny, tak naprawdę ruszył już dużo wcześniej niż w niektórych innych latach. Poza tym zbliżają się święta wielkanocne, czyli czas wyjazdów. Chcemy po prostu dać mieszkańcom już wcześniej, szybciej po prostu taką szansę oznakowania rowerów, a wiemy, że ta akcja często cieszy się bardzo dużym powodzeniem i dużym zainteresowaniem mieszkańców. Tak naprawdę rower znajduje się wtedy w takiej policyjnej bazie danych, jest zarejestrowany tak samo praktycznie jak pojazd i w sytuacji odnalezienia jest łatwiej nam odnaleźć też i właściciela tego roweru, ale też wiemy, że często złodzieje bardzo szybko porzucają takie rowery, kiedy się zorientują, że jest on dodatkowo zabezpieczony, czyli ma te dodatkowe numery identyfikacyjne.
Mhm. No dzisiaj nie tylko rowery, ale też rozmawiacie z mieszkańcami Torunia o, o bezpieczeństwie takim przedświątecznym.
Właśnie mówimy o bezpiecznych zakupach, tak naprawdę o tym, że stwarza to często okazję złodziejom do stwarzania tak zwanego sztucznego tłoku, czyli wykorzystania tego, że jest nas więcej w sklepach, w środkach komunikacji miejskiej i wówczas stwarza to też pewnego rodzaju możliwości i złodziejom. Oni to znakomicie wykorzystują, czy to na targowiskach, czy właśnie w środkach komunikacji miejskiej, czy też podczas robienia zakupów. To nasze roztargnienie, nasze zaangażowanie, nasze zaabsorbowanie innymi elementami, typu na przykład kupowaniem butów, kiedy odkładamy niewinnie torebkę, a za chwilę okazuje się, że tej torebki po prostu nie ma.
Mhm. No właśnie, no to takie żelazne zasady, którymi powinniśmy się kierować nie tylko w tym okresie przedświątecznym, ale też w ogóle, na przykład na zakupach, na co zwracać szczególną uwagę, no nie wiem, odpięta torebka, no to chyba taki najbardziej jaskrawy przykład, czego nie powinniśmy robić.
Przede wszystkim zachowajmy spokój, samokontrola daleko posunięta, czyli przede wszystkim to, że na, na, jakby wyróbmy w sobie taki nawyk zasuwania tych kieszeni, kiedy mamy właśnie suwaki. Nie wkładajmy większej gotówki w jedno miejsce, nie nośmy dokumentów razem z pieniędzmi, bo często kiedy tracimy portfel, później tracimy również dokumenty, jeśli mamy to wszystko razem i, i dodatkowo jakby Jesteśmy zmuszeni odtwarzać to w urzędach. Ja zawsze mówię, kilka sekund trwa zasunięcie suwaka, a kilka godzin odtwarzanie dokumentów, bieganie po urzędach i zgłaszanie tego, że ktoś nam po prostu coś ukradł.
Chodzi o to, aby przypomnieć sobie kilka ważnych zasad, jak bezpiecznie żyć, chronić siebie i najbliższych członków rodziny. Policjanci podpowiadali, jak chronić swój portfel, kartę bankomatową, dzieci oraz pojazd podczas gorączkowych przedświątecznych zakupów. Przekazywali wiedzę, jak nie paść ofiarą oszustów, złodziei i naciągaczy.
Po raz kolejny spotykacie się w Centrum Kometa, żeby przekazać pewne informacje torunianom. Na co tym razem zwracacie uwagę?
Starsza posterunkowa Agnieszka Bubień, Wydział Ruchu Drogowego Toruń. Dzisiaj przede wszystkim zwracamy uwagę na, tak jak było w styczniu, na bezpieczeństwo, czyli jestem widoczny, jestem bezpieczny, również na ochronę siebie.
Na przykład przyjeżdżając na zakupy samochodem, o czym powinniśmy pamiętać?
Przede wszystkim musimy parkować w miejscach odpowiednich, tak? Nie powinniśmy parkować w miejscach przeznaczonych dla, dla inwalidów, to jest podstawa. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszego pojazdu, przede wszystkim zamykamy pojazd, włączamy alarm, jeżeli mamy. Jeżeli mamy blokady w samochodzie, również uruchamiamy. Nie zostawiamy żadnych rzeczy w samochodzie, kluczyków, dokumentów, saszetek. To mogą być nawet zwykłe zakupy. To już wystarczy, że złodziej wybije nam szybę, bo się na przykład połasi na jakąś reklamówkę. W reklamówce wystarczy, że będą na przykład jabłka, a już mamy uszkodzenie samochodu, to już są duże pieniądze, tak? Pamiętajmy, żeby nic nie zostawiać na dachach samochodu, bo to się niestety czasami zdarza. Torebki, portfele, jakieś właśnie saszetki. Zamykajmy bagażnik, nie zostawiajmy w bagażniku zakupów. Wkładamy na przykład zakupy do bagażnika i odchodzimy, bo jeszcze robimy inne zakupy. Złodziej to widzi, otwiera, kradnie, tak? Zwracać uwagę na takie właśnie rzeczy, aby po pierwsze nie płacić za uszkodzenia, niestety, czy tam szyby, wybitej szyby, czy zepsutego zamka, jak również na swoje zakupy, które pozostawiliśmy w samochodzie. Dokumenty, to też jest bardzo ważna rzecz.
Wiem też, że pozostawione chociażby na szybie trzymadełko do nawigacji może być takim celem złodzieja.
Trzymadełko do nawigacji, proszę Państwa, nawet antena. Nic nie zostawiać, co może być w każdej chwili oderwane, ściągnięte. To wszystko jednak niestety przyciąga złodziei.
Rozmawiacie też dzisiaj z torunianami o bezpieczeństwie przy, przy zachowaniu, przy bankomacie. W jaki sposób należy się zachowywać, aby uniknąć no, nieprzyjemnej sytuacji.
Mhm. Przede wszystkim zwracać uwagę, czy nie ma przy bankomatach kamerek, czy nie ma jakichś takich dodatkowych wkładek. Jeżeli wybieramy pieniążki, wbijamy PIN, zasłaniać ciałem, zasłaniać drugą ręką, zwrócić uwagę, czy ktoś, kto stoi za nami, czy stoi bardzo blisko, czy dalej, tak? Nie wypłacać pieniążków w miejscach Trudno dostępnych dla ludzi, gdy jest ciemno, jestem sam. To, to jednak stwarza okazję do tego, że później zostaniemy napadnięci.
Zwracacie też uwagę na bezpieczeństwo w ruchu, przede wszystkim na odblaski, które powinni nosić piesi. Dlaczego to takie ważne?
To chodzi o nasze życie, tak? Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że jeżeli my widzimy samochód, kierowca y, y, nas nie widzi, nie mamy odblasków, nie jesteśmy widoczni na tej drodze. Dlaczego cały czas y, y, zwracamy uwagę na to, żeby nosić kurtki odblaskowe, różnego rodzaju elementy odblaskowe. To są naklejki, to są opaski, które dzisiaj właśnie wręczamy rowerzystom, wręczamy y, dzieciom dorosłym. Y, jak najwięcej odblasków ratuje nas, y, y, ratuje również naszych bliskich, którzy są blisko nas, to koło nas. Wystarczy, że jedna osoba ma odblask, już jesteśmy widoczni. Również dzisiaj mamy akcję Znakujemy rowery, więc y, też zachęcamy wszystkich rowerzystów, żeby oznakowali sobie odblaskami rowery. Y, każdy element, który się da, tak? Więc również te opaski, które mamy dzisiaj, proponujemy, żeby nakładać na, albo na koło, albo na przykład na ramę.
Podczas spotkania policjanci przeprowadzili akcję znakowania rowerów.
Dzisiaj znakujecie rowery, w jakim celu?
Żeby zapobiec kradzieżom i żeby łatwiej nam było identyfikować skradzione rowery, jak przyjdzie petent i zgłosi nam taką kradzież, mamy zarejestrowane w naszej bazie policyjnej i łatwiej nam jest zidentyfikować ten rower.
W jaki sposób wygląda to znakowanie?
Znak, znakowanie wygląda w taki sposób, że nadajemy kolejną liczbę z rejestru, nanosimy później grawerem tą liczbę na ramę po prostu roweru.
Mhm. Żeby zarejestrować rower w tej bazie, trzeba przyjść z jakimiś dokumentami?
Tak, trzeba mieć dokument tożsamości oraz potwierdzenie zakupu tego roweru. To wszystko.
Mhm. No jeżeli ktoś rower kupił jakiś czas temu, nie ma żadnych dokumentów, w jaki sposób to zweryfikować?
Weryfikujemy to poprzez numer na ramie. Jeżeli rower taki posiada, ten, ten numer sprawdzamy w naszej bazie, w systemie, czy nie jest poszukiwany. No i wtedy nadajemy numer nasz i rejestrujemy go w naszej policyjnej bazie, tak?
Mhm.
Od tych rowerów.
Rzeczywiście tak to działa, że jak, nie wiem, znajdujecie jakiś rower, który być może pochodzi z przestępstwa, to po tym numerze jesteście w stanie dojść do, do, do właściciela?
No jeżeli rower jest, jest zarejestrowany w naszej bazie, to w pierwszej kolejności patrzymy po tym numerze naszym, który jest nadany w naszym, naszym systemie, a dopiero w drugiej kolejności, jeżeli taki rower posiada numer ramy, to po tym numerze ramy. Czy zgłoszenie było o kradzieży.
Wystarczył dokument tożsamości i dowód zakupu, a dane, w tym nasz numer identyfikacyjny, trafiały do policyjnej bazy danych i pomogą dodatkowo chronić nasz rower.
Dlaczego pan się zdecydował dzisiaj tu przyjechać?
No, sądzę, że to jest dobra akcja, y, robiona przez policję, tak? Y, zapobie- może zapobiec y, kradzieżom rowerów.
Y, Nie daj Boże się rower znajdzie, tak, i później nie będzie wiadomo, czy on tak naprawdę jest, jeżeli nie będzie oznaczony, tak? A tak y, trafi do pierwotnego właściciela.
No właśnie, czyli co, dodatkowe zabez- zabezpieczenie.
Dokładnie. No, może ta naklejka odstraszy złodziei, zobaczą, że jest znaczony, także nie ukradną.
Dwa rowery pan dzisiaj tutaj widzę przeprowadził, tak?
Tak, mój i małżonki.
Aha. Dobra, trzeba było pokazać jakieś dokumenty?
Dowód osobisty i dowód zakupu.
Rozpoczyna się sezon, coraz chętniej będziemy sięgać do naszych garaży i piwnic po rowery. Pamiętajmy, że rower nie pilnuje się sam. Policja w Toruniu zachęca wszystkich mieszkańców do zarejestrowania swojego roweru w specjalnym policyjnym systemie.